<laughs> Po prostu. No, potrafiłam tak przeczekać, naprawdę.
A ta druga opcja to jesteś ty.
Katarzyna Nosowska od zawsze była ikoną polskiej sceny muzycznej, jej głos niosący melancholię i bunt równocześnie stał się znakiem rozpoznawczym pokoleń. Lecz za tą publiczną maską niezłomnej artystki kryła się kobieta pragnąca normalności i miłości, której nikt się nie spodziewał w jej życiu w wieku pięćdziesięciu trzech lat, w cieniu reflektorów i aplauzu nagle pojawiła się niespodziewana iskra nowego uczucia, coś, czego wcześniej unikała przez lata samotności i nieufności wobec związków przez dekady, karmiła się tylko muzyką i emocjami tłumu. Teraz jednak w jej życiu pojawił się człowiek, który widział ją nie przez pryzmat sławy, ale poprzez delikatne niuanse jej duszy, te ciche spojrzenia, drobne gesty, które dla świata były niewidoczne, stały się dla niej całym światem w dniu, gdy powiedziała sobie, że warto zaufać miłości na nowo. Jej serce drżało z ekscytacji i lęku jednocześnie, bo przecież przez lata uczyła się chronić własną wrażliwość, każdy dotyk, każdy uśmiech tego nowego partnera wydawał się jej jak pierwsza nuta w piosence, którą komponowała w młodości. Pełna nadziei i niepewności w tajemniczych porankach spacerowali razem po opustoszałych ulicach, rozmawiając bez słów, a spojrzenia mówiły więcej niż jakiekolwiek wyznania Nosowska. Przyzwyczajona do samotności, nagle odkrywała, że życie może być ciepłe i przewidywalnie nieprzewidywalne w tej nowej miłości, odkrywała siebie na nowo w każdym śmiechu, w każdym drobnym gniewie, w chwilach, kiedy wspólna cisza była pełna znaczeń. Wkrótce padła decyzja o ślubie. Wydarzenie, które zaskoczyło nie tylko fanów, ale i przyjaciół, którzy znali ją jako kobietę niezależną i zdystansowaną. Przygotowania do ceremonii były pełne subtelnych dramatów, bo Nosowska chciała, aby wszystko było zgodne z jej wizją intymności i prawdziwego szczęścia, a jednocześnie nie mogła powstrzymać lęku, czy nie popełnia błędu, patrząc na sufit w swoim domu. Wspominała wszystkie minione rozstania i zawiedzione nadzieje, a mimo to czuła, że tym razem serce prowadzi ją pewnie. Jej wybór był jak nowa melodia, której jeszcze nikt nie słyszał, a każdy dzień wypełniała radość odkrywania życia u boku człowieka, który rozumiał jej ciszę i szalone pomysły. Katarzyna znalazła w nim partnera do śmiechu i do bólu, do zwykłych codziennych rytuałów i wielkich gestów, nieoczekiwanych podróży i spontanicznych piosenek śpiewanych w kuchni tego nowego świata, który otworzył się przed nią. Nie dało się opisać zwykłymi słowami, bo była to eksplozja emocji i bezpieczeństwa jednocześnie, mieszanka niepewności i absolutnej pewności, że miłość wciąż potrafi zaskoczyć.
Nawet po pięćdziesiątce jej dłonie drżały, gdy zakładała pierścionek, ale w oczach miała błysk dziecięcej ekscytacji, a jej serce biło jak nigdy wcześniej. Każdy gest, każde spojrzenie, każda rozmowa z tym mężczyzną była jak nowa piosenka, którą mogłaby tworzyć bez końca, a ślub, choć intymny, miał w sobie całą moc świata zewnętrznego, bo Nosowska wiedziała, że prawdziwe szczęście nie potrzebuje wielkich tłumów, wystarczy obecność tego jedynego, który widzi nas takimi, jakimi naprawdę jesteśmy. I mimo że życie przed nią było pełne trudnych wyborów, samotności, publicznych ocen i własnych wątpliwości, teraz, w tym jednym momencie, czuła, że każdy ból i każda radość prowadziły ją dokładnie do tego dnia i do tej osoby. Jej historia, choć naznaczona doświadczeniem i stratą, rozkwitła na nowo w pełnej krasie jak melodia, która długo pozostaje w głowie, w sercu i w duszy, odbijając światło nadziei, miłości i odwagi podążania za tym, czego naprawdę pragniemy, nawet gdy cały świat patrzy na nas ze zdumieniem i zachwytem. Katarzyna Nosowska, której głos przez lata definiował pokolenia, wkraczała w nowy etap życia z sercem, które od dawna było zamknięte i ostrożne, a teraz drżało jak nigdy wcześniej w cichych porankach, gdy świat jeszcze spał i tylko ona i on dzielili przestrzeń pełną zapachu świeżo parzonej kawy i subtelnego światła przenikającego przez zasłony. Każdy gest nabierał znaczenia. Każda drobna uwaga stawała się świadectwem emocji, które od lat były tłumione. Katarzyna, znana z wyrazistego dystansu wobec mediów i fanów, odkrywała w sobie nieoczekiwane pragnienie bliskości, pragnienie, by ktoś znał ją nie przez pryzmat sceny, ale w całej jej wrażliwości i skomplikowanej osobowości. Te chwile spędzone razem w małych kawiarniach, na opustoszałych ulicach nocą, podczas których rozmowy nie były potrzebne, bo spojrzenia mówiły wszystko, stawały się dla niej czymś więcej niż codziennością. To była nauka ponownego zaufania do życia, do uczuć, do samej siebie. Każdy dzień wypełniony wspólnymi spacerami, długimi rozmowami, drobnymi konfliktami, które kończyły się śmiechem, każdy dotyk, który wywoływał ciarki na plecach, każdy uśmiech wywołujący falę ciepła w sercu. Wszystko to tworzyło przestrzeń, w której Katarzyna mogła być sobą całkowicie bez maski. W tym nowym świecie, który otworzył się przed nią po latach samotności i publicznych ocen, pojawiła się decyzja o ślubie, która była zarówno triumfem odwagi, jak i ryzykiem, bo dotyczyła serca, które przez lata znało ból i zawód, a mimo to wybrało miłość świadomie, bez przymusu i bez kompromisów. Przygotowania do ceremonii były pełne napięcia, bo Katarzyna pragnęła, by każdy szczegół odzwierciedlał jej wizję szczęścia.
a jednocześnie każdy drobny gest przygotowań, każdy śmiech, każdy sekret wymieniany między nią a przyszłym mężem budował atmosferę niepowtarzalnej intymności. Ceremonia, choć skromna, miała w sobie moc porównywalną do najwspanialszych koncertów, które przez lata dawała światu, bo teraz każdy jej ruch, każdy uśmiech, każda łza szczęścia była obserwowana tylko przez tych, których naprawdę kochała, a w oczach Katarzyny odbijało się całe spektrum emocji, od ekscytacji po lęk, od nostalgii po absolutną radość. Każdy moment był jak nuta w symfonii jej życia, której wcześniej brakowało pełni. W tej nowej miłości odkrywała siebie na nowo, poznawała aspekty własnej wrażliwości, o których nie wiedziała, że istnieją, i w każdym uścisku czuła, że to uczucie nie jest tylko chwilowe, że to jest fundament, na którym może budować resztę życia. Każdy wspólny dzień, każda wspólna podróż, każda piosenka śpiewana w kuchni czy na balkonie stawała się aktem celebracji życia, tego życia, które po latach niepewności, pełnych dramatów, publicznych oczekiwań i własnych wewnętrznych konfliktów nagle nabrało barw, głębi i znaczenia. Katarzyna odkrywała, że miłość, prawdziwa miłość może być zarówno bezpieczna, jak i pełna ekscytacji, że można czuć się wolnym i jednocześnie bezpiecznym, że można oddać serce w pełni i nie bać się złamania, a jej nowy związek był świadectwem, że nigdy nie jest za późno na odkrycie prawdziwej bliskości, że każdy dzień może być początkiem nowego rozdziału, że każda chwila wypełniona uważnością, zrozumieniem, czułością i śmiechem może prowadzić do szczęścia, którego wcześniej nie znała. W tej miłości nie było miejsca na udawanie, na maski, na dystans, który kiedyś definiował jej życie. Tu liczyła się prawda, autentyczność, obecność i bezwarunkowa akceptacja partnera. A wszystko, co działo się wokół, światła reflektorów, oczekiwania publiczności, opinie fanów, traciło znaczenie wobec intymnego świata, który stworzyli razem, w którym Katarzyna mogła oddychać pełną piersią, śmiać się głośno, płakać, marzyć i kochać bez ograniczeń. Każdy kolejny dzień wypełniał ją energią i poczuciem spełnienia, którego nigdy wcześniej nie doświadczyła. W tym nowym etapie życia, pełnym pasji, bliskości i autentyczności, Katarzyna Nosowska odkrywała, że prawdziwa miłość może nadejść w każdym wieku, że szczęście nie zna ograniczeń, a serce potrafi zaskoczyć nawet najbardziej doświadczoną duszę. Katarzyna Nosowska wchodziła w każdy kolejny dzień z uczuciem, które jeszcze kilka miesięcy temu wydawało się niemożliwe do osiągnięcia. Jej serce, które przez lata było chronione i ostrożne, teraz biło szybciej na widok najdrobniejszego gestu jej partnera. Każdy uśmiech, każde spojrzenie, każdy szept był jak muzyka, której nuty rezonowały głęboko w jej duszy i rozświetlały mroczne zakamarki wspomnień z przeszłości. Wspomnień pełnych samotnych wieczorów, scenicznych sukcesów, które nie wypełniały pustki, rozwodów z publicznością obserwującą każdy jej ruch, krytyki, którą przyjmowała z godnością, a teraz pozwalała sobie na słabość, na czułość, na nieoczekiwane śmiechy i drobne gesty intymności, które kiedyś wydawały się obce jej osobowości. Katarzyna uczyła się zaufania na nowo, odkrywała, że można oddać serce, nie tracąc siebie, że można kochać głęboko i jednocześnie zachować niezależność. Ich wspólne poranki były wypełnione drobnymi rytuałami, kawa przygotowywana razem, wspólne spacery po opustoszałych ulicach miasta, rozmowy bez słów, bo wystarczyło spojrzenie, dotyk dłoni, ciepło obecności, które wypełniało całe mieszkanie światłem i spokojem. Katarzyna odkrywała w sobie uczucia, które przez lata były uśpione. Radość, ekscytację, delikatną zazdrość, zaskakującą spontaniczność, a każdy dzień był jak kolejna zwrotka w pieśni życia, której melodia była teraz tworzona razem z kimś, kto znał ją nie przez pryzmat sceny, ale w pełni, z całym bagażem doświadczeń, blizn i pasji. Każdy wspólny posiłek, każda podróż, każda rozmowa o przyszłości stawała się aktem budowania nowego świata, świata, w którym Katarzyna mogła być w pełni sobą, bez lęku przed oceną. Świat, w którym miłość nie była sceną do udawania, lecz prawdziwym doświadczeniem, które wypełniało serce po brzegi. Ich ślub, choć kameralny, był symbolicznym triumfem życia nad samotnością, nad strachem, nad wieloletnią ostrożnością wobec ludzi. Ceremonii towarzyszyła cisza, skupienie i energia, która nie potrzebowała tłumów ani fleszy. Była to przestrzeń absolutnie intymna. Każdy gest, każdy uśmiech, każdy szept nabierał znaczenia, każdy moment był świadectwem odwagi i prawdziwego oddania. Katarzyna Nosowska, stojąc u boku swojego partnera, czuła, że to jest początek nowego rozdziału życia, że każdy dzień może być pełen radości, zrozumienia, spontaniczności, że można na nowo odkryć świat przez pryzmat miłości, która nie zna ograniczeń. W tej miłości nie było miejsca na dystans, na maski, na udawanie. Była autentyczna, bezwarunkowa i głęboka. W tym nowym etapie życia Katarzyna doświadczała nieznanych wcześniej emocji, od subtelnej euforii po pełne bezpieczeństwo, poczucie bycia kochaną i akceptowaną całkowicie. Wszystko, co wcześniej wydawało się niemożliwe, stawało się realne, a każdy dzień wypełniał ją energią i poczuciem spełnienia, którego wcześniej nie znała. Odkrywała w sobie wrażliwość, którą ukrywała przez lata, doświadczała przyjemności z drobnych gestów, z obecności bliskiej osoby, z uśmiechu, który był odbiciem jej własnego szczęścia.
a jednocześnie uczyła się, że miłość nie jest tylko uczuciem, ale sposobem życia, sposobem obecności, sposobem tworzenia wspólnego świata pełnego ciepła, bliskości i harmonii. Ich wspólne chwile były pełne śmiechu, subtelnych napięć, które kończyły się czułością, odkrywała w sobie spontaniczność, której nie znała, akceptację dla siebie i drugiego człowieka. Każdy dzień, każda rozmowa, każda wspólna podróż była nauką życia w pełni, w tym świecie, który stworzyli razem. Katarzyna czuła, że jej serce, które przez lata było zamknięte, teraz bije pełną miłością. Odkrywała, że miłość może nadejść w każdym wieku, że można kochać bez obaw, że można ufać, że można budować świat pełen piękna i szczęścia, że każdy dzień może być nowym początkiem, że każdy moment spędzony razem jest bezcenny i że życie, choć wcześniej pełne samotności i niepewności, może rozkwitać dzięki bliskości, czułości i autentycznej miłości. Katarzyna Nosowska doświadczała uczucia, które przekraczało sceniczne triumfy i publiczne uznanie. To była miłość prawdziwa, pełna, intymna, głęboka, w której każdy gest i każde spojrzenie były wyrazem wzajemnego oddania i zrozumienia. Każdy dzień wypełniał ją poczuciem bezpieczeństwa, radości i spełnienia, które przez lata wydawało się nieosiągalne, a teraz stało się jej codziennością. Katarzyna Nosowska odkrywała, że prawdziwe szczęście nie zna granic, że miłość jest możliwa w każdym wieku, że można być kochanym i kochać w pełni i że życie, choć pełne zawirowań, strat i dramatów, może nagle rozkwitnąć dzięki spotkaniu właściwej osoby, dzięki otwarciu serca i poddaniu się uczuciu, które daje sens, radość i głębokie poczucie bycia naprawdę żywym. Katarzyna Nosowska po ślubie odkrywała kolejne warstwy swojego życia, które dotychczas były zakryte cieniem samotności i obowiązków zawodowych. Jej codzienność, choć pozornie zwyczajna, teraz nabrała intensywności. Każdy poranek zaczynał się od ciepłego spojrzenia kawy przy oknie, od rozmów, które trwały godzinami i nigdy nie traciły znaczenia. Każdy gest, choć prosty, niósł w sobie ogrom emocji. Drobne dotknięcie dłoni, uśmiech w połowie zdania, krótki pocałunek na pożegnanie były jak rytuały przypominające jej, że życie może być pełne miłości, nawet po pięćdziesiątce, nawet po latach publicznych oczekiwań i samotnych wieczorów. Katarzyna czuła się zaskoczona intensywnością emocji, które wcześniej wydawały się niedostępne, i w tym wszystkim kryła się niewypowiedziana radość i lęk. Lęk przed tym, że coś może się zmienić, że ta baśniowa codzienność może nagle prysnąć. Ale równocześnie uczucie to było silniejsze niż strach i dodawało jej odwagi, by cieszyć się chwilą i przyjmować każdy dzień z otwartym sercem. W chwilach ciszy, kiedy siedziała w salonie z książką lub słuchała muzyki, jej myśli powracały do momentów, kiedy samotność była jej codziennością, kiedy sceniczne triumfy nie wypełniały pustki i nagle Czuła kontrast pomiędzy tamtym życiem a tym, co miała teraz, i to porównanie sprawiało, że każdy dotyk, każde spojrzenie partnera stawało się jeszcze bardziej wartościowe. Jej przeszłość, choć pełna sukcesów, teraz jawiła się jako przygotowanie do tej niezwykłej bliskości, do umiejętności kochać i być kochaną bez ograniczeń. Katarzyna odkrywała też, że miłość nie jest tylko uczuciem, ale procesem codziennego współistnienia, wzajemnego słuchania, dzielenia się radościami i smutkami, nauką kompromisu i akceptacji dla niedoskonałości drugiej osoby i własnych. W tym nowym świecie każdy drobny szczegół nabierał znaczenia. Każdy wspólny spacer, każda kolacja, każda rozmowa o drobiazgach dnia codziennego były jak świadectwo tego, że życie może być piękne, jeśli pozwolimy sobie na bliskość, na autentyczność, na prawdziwe dzielenie się sobą. Katarzyna, choć wcześniej niezależna i ostrożna, teraz uczyła się otwartości, pozwalała sobie na emocje, które kiedyś tłumiła, czuła radość z prostych gestów, z rozmów do późnej nocy, ze wspólnego planowania przyszłości, z drobnych niespodzianek, które partner przygotowywał w sposób niewidoczny dla świata, ale głęboko odczuwalny dla niej. Ich relacja rozwijała się nie tylko w codziennych rytuałach, ale również w podróżach, w odkrywaniu miejsc, które wcześniej wydawały się odległe, w poznawaniu nowych smaków, zapachów i dźwięków, które stawały się częścią ich wspólnej historii. Katarzyna zauważała, że z każdym dniem jej serce staje się bardziej otwarte, bardziej podatne na emocje, bardziej skłonne do spontaniczności, a jednocześnie zachowuje głębię refleksji i wrażliwość, które były jej znakiem rozpoznawczym. W chwilach, gdy siedzieli razem w ciszy, czując ciepło bliskości, Katarzyna dostrzegała, że miłość może być jednocześnie spokojna i pełna pasji, że można doświadczać harmonii i wzniosłości, że każdy moment spędzony razem jest cenniejszy niż najwspanialsze sceniczne osiągnięcia. Jej życie osobiste, które przez lata było tematem plotek, nieporozumień i publicznych spekulacji, teraz wypełniało się prawdziwą treścią, prawdziwą bliskością i autentycznymi emocjami. Katarzyna i jej partner wspierali się nawzajem, a ich relacja była jak płótno malowane codziennymi gestami, w którym każdy dotyk, każde spojrzenie, każda rozmowa była barwą tworzącą pełny obraz szczęścia. W tym nowym rozdziale życia Katarzyna czuła, że może być sobą w pełni, że może doświadczać miłości bez kompromisów wobec własnej tożsamości, że może kochać i być kochaną, że może odkrywać radość w prostych chwilach, a jednocześnie cieszyć się głębią i bogactwem emocji, które przynosi prawdziwa, dojrzała miłość. W ich codzienności kryły się momenty śmiechu, wzruszeń, zaskoczenia, w których Katarzyna odkrywała w sobie nowe pokłady emocji, nowe pragnienia, nowe nadzieje i to uczucie dawało jej energię do działania, do tworzenia muzyki, do bycia obecną w świecie, który przez lata był dla niej sceną. Katarzyna Nosowska odkryła, że miłość może przychodzić w najmniej oczekiwanym momencie i że nigdy nie jest za późno, by serce zabiło mocniej każdy uśmiech. Każdy gest, każda wspólna chwila były teraz dla niej źródłem szczęścia i spokoju po latach scenicznego życia i osobistych zmagań w tym nowym rozdziale życia. Katarzyna nauczyła się celebrować codzienność, cieszyć się bliskością i autentycznym uczuciem, które wypełniało jej dni radością i spełnieniem. I właśnie te doświadczenia, ta prawdziwa miłość stały się najcenniejszym skarbem, który nosiła w sercu. Zachęcamy do obserwowania dalszych historii Katarzyny Nosowskiej. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o pasjach, miłości i życiu gwiazd, które inspirują i poruszają.